Pyrzyce to zachodniopomorski skarbiec, zawierający żyzne czarnoziemy, bogate złoża solankowych wód geotermalnych, wyjątkowe czternastowieczne obwarowania i czyste powietrze. Dlatego też Pyrzyce to doskonałe miejsce do wypoczynku, turystyki i rehabilitacji. Zobacz, synku, tutaj przed wojną było jezioro Pyrzyckie i kąpielisko. Tutaj mieszkańcy Pyrzyc wypoczywali.
A my też będziemy wypoczywać?
Oczywiście, synku. Są gotowe projekty, są plany, wszystko jest gotowe. Zrobimy to i będziemy tu wypoczywali. W tym miejscu powstanie kompleks rekreacyjno-uzdrowiskowy z dużą tężnią. Bo nasza solanka to prawdziwy skarb. Do naszego miasta zaczną przyjeżdżać turyści, dzięki którym powstaną nowe miejsca pracy.
Tatusiu, bo ja wiem, że ty zawsze dotrzymujesz słowa.
Pyrzyce potrzebują działania, dlatego proszę Państwa o głos. Czas na konkrety.
Mój tatuś jest najlepszy.